Please. What am I shut up back there? What? I'm not supposed to be here. Shut up! Of course you deserve to be here. You made your choices. All of you. You deserve what you get.
Don't be afraid. I want you to know that you're safe. My name is Dr. Hendrik Joliet Easterman, and I'm your friend. I'm here to help you, to guide you through. It's going to be painful, but at the end of this journey, you'll be reborn. A whole new you.
Oh.
We're all going to get better.
Who's this lab rat then?
Together.
It's all right here. These are all the belongings recovered from your person. This is a collection of your public records, along with the investigatory information about your private life. Well, you've got some secrets, don't you? Naughty. As the restraints make a signature impossible, please acknowledge that you consent to these collections. Thank you. I'm not bad looking, to be honest.
If you go for that type.
Well, I ain't never been that picky.
I just hate seeing their eyes.
Tell me, friend, who is it you think you are?
Cześć, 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 witam was w pierwszym odcinku z Outlast Trials. No i kurwa co? Let's go.
Hey, friend.
How's it going?
Hi.
Bierzemy laskę. Czemu? Chuj wie. Ty, czekaj. Mogę sobie wziąć tego typa i mieć.
How you doing?
Weźmy to może jakąś fajną fryzurkę. Jaka jest taka, o, ta jest gites. O, patrz, jaka niunia. Ta będzie lepsza chyba. Dalej. Obudź się. Gdzie ja jestem? Zacznijmy od tego. No i co? Seria będzie prowadzona z Szymonem, tylko na razie, no wiecie. Kurwa, troszeczkę niezbyt mogę dołączyć do niego. W sensie, no. Ja pierdolę, gdzie ja kurwa jestem. Fajny, fajny ten aktywizor. To taki, rozumiem, samouczek to jest, wiecie, skakanko, cyk. Kurwa, ktoś tu szedł. Ło, zaskoczyłem. Dobra, fajnie. Ładna ta gra jest, szczerze, bardzo ładna. O! Kurwa, coś mi się kojarzy. Kojarzy mi się z taką grą zwaną Outlast 1. A muszę kurwa robić ten samouczek, tak szczerze? O kurwa się zesrałem.
Welcome back to us. Welcome home. I hope it's just as you remember it, darling, so you can destroy it and unburden yourself of the past.
Okej. Co mam teraz zrobić? Powiesz mi może coś? Zamknięte. Pizdę drze. Dam mi pizdę chyba.
You were born. Maybe the most destructive thing you've done to the world. You have to release the past in order to embrace the future.
Abandon your birth.
Aha! I co teraz mam zrobić? Pedale stąd chyba.
This way to the playroom, where you learned joy.
Before you could even speak, you had instincts. The primal you.
Fajnie.
Those are an animal's instincts. You have to forget them.
Mhm.
This way to the den, where you learned to be good.
Gdzie jest ten pokój? Pokaż mi go, bardzo chcę go zobaczyć. Coś dużo do krwi, kurwa, w tym. Mała bateria. Okej. Czyli mamy swego rodzaju ekwipunek, kurwa.
You learn discipline. Carrots and sticks. Rewards and punishments. A disciplined child is grateful for both.
Okej, może zbijać gruz w drzwiach. O, jak to mogę? Ej, pierdalaj stąd. Ja tu idę. O, bardzo fajny rodzinny obiad, pamiętam, no. Tu się bawiliśmy, o, tutaj z ciocią Krysią, takie zabawy były, no. Zwykły tutaj ten, rodzinne, o, tutaj.
Just leave me alone!
Kurwa! Wypierdal, ona mnie zabije!
I deserve to suffer!
Klikałem! Chyba tak miało być, miałem się uwolnić. Się przestraszyłem. Potrzebujesz lekarstwa, no tak, to logiczne, co nie, ranny, potrzebujesz lekarstwa, no tak, tak. Aż mam gęsią skórkę, ja pierdolę. O, a co to? Przypadkowe lekarstwo, które się tu znalazło. O, tak. Od razu mi lepiej po wódeczce. Chyba się muszę ukryć teraz. Halo? Ej, kurwa, to jest okropne takie zerkanie. Dobra, nie mam chyba. Nie miałem opcji schowaj się, więc...
Kurwa, coś tu... Dole.
This way to the theater, where you learned to use your imagination.
Czy mam biec, kurwa?
The way the money comes.
Kurwa. O nie, ja go znam. Hejka, daj mi to jabłuszko. Ale fajne. O kurwa. <laughs>
Fish, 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 fish. Poor fishy. I wish I could help, but from the size of this thing up my tuchus, I don't think we're alone. <laughs> But that's nothing compared to what you're gonna get. I'm just gonna grind out all those stink bits and rotten bits so they can put in something better!
O. Kurwa, całe zdrowie mi żeś zajebał. Frajerze. Chuj, nic tu nie widzę. Co? O. No, kurwa. Moja woda. Tak. No cóż, frajer by nie skorzystał tylko. Dobra. Trzeba stąd spierdalać chyba.
<gasps> Don't they think they're clever, Daddy?
O.
The world doesn't make.
A dzikie densy tutaj są.
You must have been in love at some time in your life. Even if nobody loved you back. Love makes you weak. Let it go.
Też tutaj jesteś?
Don't look at me! Don't you fucking look at me!
A, bo on mnie nie widzi. Dobra.
And the worries just drift away. Into some chaos and violence.
When you cast off ballast, you ascend. Climb the stairs to adulthood, where you learned to escape.
O, wróciliśmy do punktu wyjścia.
Okej. Okej. O, wiem, co to się stanie, pamiętam to. Trzeba tu iść, schowamy się. Pamiętam, bo jak była ten darmowe te, to widziałem, jak ktoś to przechodził. Mój znajomy.
Willful and naughty. Look at this baby.
O!
Look what happens when baby listens to the voices on the radio and doesn't listen to mother.
Teraz pytanie, co się stanie? Obstawiam, że nic się nie stanie. Wiecie co, w ogóle to muszę sobie ściszyć tę grę co troszeczkę, bo jest strasznie głośno.
When babies are mother gets disappointed.
Tam poczeka sobie troszeczkę, poczeka, nie ma co. O. O! To jednak nie wygrałem, no niestety.
Oh boy, Phyllis, I think I made a mess.
<laughs> Ja O, coś czuję, że go kurwa będę nienawidził, ale co tam. Babuszka.
You see what happens when children try to grow up before their time.
Tak widzę. O, patrz na mnie. Podejdę może tylko, bo jeszcze mnie złapie czy coś. Ty, ale tak szczerze, to fajnie byłoby ten. Znaczy fajnie, kurwa. To byłby ciekawy horror albo gra po prostu jakaś, że wiecie, macie jakieś wielkie pomieszczenie i macie tam psychopatów, którzy kurwa tam chodzą i jakiegoś typa, który po prostu też tam jest sobie przy okazji. Bardzo, o, to w ogóle znikły zamek, to mi się nie podobało akurat. Zniszcz dotyczące się dokumenty. A gdzie są te dokumenty? W tej szafce pewnie są. Nie, bo chuja tu wlazłem jakby. Nic nie ma. O, a może pośpiewać trzeba coś. Nie wiem, jestem zjebany albo tu nie ma tych dokumentów. Siema. Tam gdzieś łazi, już znaliśmy tamtego z jedynki. Czy tam jest woda? Albo coś podobnego? Bo tu nic nie ma. Okej. Okay. O, ale tu widzę wszystko. Nie muszę wychylać się. A, muszę zerknąć i wyjść wtedy. Dobra, tak to działa. Warto to wiedzieć, jakby... O! O, wódeczka, to weźmiemy rzecz ze sobą. Przyda się. Wypiłbym ją teraz, ale no, nie wypada tak od razu, tak wiecie. Wódę za wódą. Trzeba poczekać chwilę, aż tak nabierze smaku.
Muszę mieć coś w ręku, czy nie? Nie muszę chyba mieć. Gdzie mam iść? Nie wiem, czy ja mam się cofnąć gdzieś, czy... Jakaś winda jest. Tu są dokumenty. Dotyczące ciebie dokumenty. Gdzie są te dokumenty? Na dół muszę zejść, albo tu gdzieś iść. To zamknięte, to są otwarte. Może się otworzyły teraz te drzwi. A tam mam, dobra, kurwa. Od razu mi to pokazuje.
Communist gold-breaking shitbird.
Coś tu kurwa chyba idzie. O. Pod łóżkiem lub w szafie. Chowam się. W szafie pod łóżkiem jest najlepiej, bo ja to wszystko widzę, a w szafie to chuja widzę. Nie, on drzwi wyważa.
You communist gold-breaking shitbird.
Ale ma szpony. Freddy Krueger to chyba jest.
Fucker yanking my chain. Just knock it out down.
Dobrze, to zamknąłeś. Pułapki hałasowe? Jakie kurwa pułapki hałasowe? A. Kurwa. O, wódeczka jeszcze, to weźmiemy.
Your job, your work, your purpose, it's who the world thinks you are. This box contains your collected public records. Destroy it. Free yourself.
Kurwa. Daj mi to. Paczuszkę trzeba zanieść. Może ktoś tu wyjdzie, kurwa, zaraz.
Probably ought to check that out.
Wypierdalaj.
Come back, you fucker!
A! Wypierdalaj! Wypierdalaj! Żartowałem! Chowamy się w szafie.
Czemu nie mogę mu zajebać? Czemu? A bo on mnie nie widział, kurwa, jestem zjebany, przecież on mnie nie zauważył. <laughs> Tylko tam wszedł. Kurwa, co mi to zerkanie da, jak... Kurwa, w tą stronę zerkać, ta. Niedużo mi dało to te. Ja pierdzielę! Jak to wykopał? Kurwa, w tą stronę, w tą stronę. Do szafy! Szybko! O! Nie myślałem, że on wróci tam. Ja pierdolę, jebany. Się cofnął. Ja pierdolę. Ale dobra, to chyba już ostatnia rzecz, którą trzeba będzie zrobić, tak szczerze. Jak mam zdrowie w ogóle? Mogę sprawdzić jakoś zdrowie? Ekwipunek jakoś mogę otworzyć? To tu muszę aż zanieść. Dobra, zamknął drzwi. Dobra, włóż mi. Co troszkę źle brzmi, włóż mi, ale... Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Się zmieściła, zmielta, kurwa. O, kurwa. Nie mogę biec. No nie ucieknę, jak nie będę mógł biec. Spierdalamy, spierdalamy. A, zostawił mnie. No, to lamus. A już mnie miał. Zamknąłem się drzwi. O, kurwa, mać, wróciłeś. Żartowałem, nie chciałem się nazwać lamusem. Była cię psychodze, będzie to postaraj się przetrwać wizję Skinnera. Jakiego kurwa Skinnera? To też kojarzę. A, to Skinner mnie goni. Podnieś to. Pij, kurwa. O pierdolę, ty.
On your deathbed, what guilt and shame will haunt you?
Nie wiem, kurwa, kolejne jakieś gówno.
Contains a careful investigation of your private life. The things you thought were secret. Destroy it. Free yourself.
Kurier, kurwa, idzie. Zostaw kuriera w spokoju. Jestem zwykłym kurierem. Biegnij, kurwa, wyjdź to wyjeb. Do kosza. Kurwa, kurwa, karty trzeba robić. Szybko, mecz szybciej ode mnie. Wypierdalaj. O.
Lateral incisor!
Ja pierdolę, kim ty kurwa jesteś?
Faster, fellas! Over there! Phyllis! No! Where I'm pointing! There!
Wypierdalaj stąd. Wypierdalaj.
You couldn't just fucking...
Diable.
Mother Gooseberry one. I don't think anybody's there.
Nie, nie ma tu nikogo.
You scared them off, you great clumsy slut!
<laughs> Ja pierdolę, ta co ma rozdwojenie jaźni. Pierdalaj.
The trial shuttle has arrived.
Nara! Nara! Uciekłem! Pojechałem! O, krzesełko! Na pewno w nie usiądę. Co mam innego zrobić? Jakieś kino, o! Jej, jakiś film może, nie wiem, Spider-Man nowy, czy coś.
Oh, doesn't that feel better? All reamed out, cleared, and ready. Everything perfectly under control, kept tidy for somebody with just your dysfunctions.
Kurwa, ja tu nie mam zaburzeń, jestem najnormalniejsza osoba tutaj.
We're returning you to the sleep room now. A place you can reflect on what you've learned. Oh, this is exciting. What a gift. What an opportunity.
A. Fajnie, że musiałem usiąść na krzesło. O, kurwa, mam tego. Jo, pierdolę, jaki mam sprzęcior, tak bomba wygląda. Jedziemy. Chyba koniec, chyba udało się przejść samouczek. Jej. Jej.
Dobra, to co teraz? O, już koniec chyba, tak? Pograliśmy sobie w Outlasta nowego, bardzo fajna giera, naprawdę. O, THC podłoga to rozpoczyna grę.
This is evaluation.
O!
After each trial, I'll assess your progress, guiding you through recovery and growth.
No, czekajcie, mnie dezynfekcja, oczywiście.
Know that you're special. You're loved.
Dzień dobry.
You're worth our effort.
Kurwa.
You have to trust that we wouldn't have chosen you if you didn't deserve to be here.
Kolejna winda, jedziemy.
Let's get the basics under your belt, and then we can think about medication.
Ty, ale to jest zjebane, kurwa. Gdzie my jesteśmy jakimś?
Please respect all sleep room personnel.
O, siemano! Hello! <laughs> Kim wy, kurwa, jesteście? Ej, ile tu ludzi, kurwa, jest? Ja pierdolę, jakie to jest głupie. O! Co tam mówisz, przyjacielu?
The choice is always yours.
Gramy. O, kurwa. A bo tak trzeba. Kurwa, ja jestem najsilniejszy. O, ty skurwysynie jebany. O, nie dam się, kurwa. A. Kurwa, nie trafiłem. Siła, nie dam się. Kurwa. Ja w DBD gram, powinienem umieć takie rzeczy trafiać. A! Nie masz ze mną szans, lamusie. A, no cóż.
The choice is always yours.
Nie, nie, nie. Ja się popłakałem, kurwa, to jest takie głupie. O Jezu. Normalnie, kurwa, nie wiem, mamy tutaj takie lobby, taki, nie wiem, <laughs> takie to jest głupie, ale to jest świetne. Dawaj, Jerox, z takim frajerem krótko, na luzie z nim wygrasz. A, dobrze, łatwo z frajerem. No dobra, słuchajcie, no to co, myślę, że pierwszy odcinek można zakończyć. Bardzo fajnie. W następnym się rozejrzymy tutaj. Musimy znaleźć w tym miejscu Szymona. Gdzieś tutaj się schował Szymon. Musimy go znaleźć, więc w kolejnym odcinku go znajdziemy. No i co? Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Siemano.